Marta Kucińska, Joga Piękna, witam serdecznie. Wiesz, dlaczego taki duży nacisk kładę na codzienne nawyki? Dlatego, że jeżeli je powtarzasz wielokrotnie w ciągu dnia, to tak naprawdę bardzo utrwalasz negatywne zmiany, które w związku z tym zachodzą. Jednym z takich nawyków jest częste pochylanie twarzy i dzisiaj chciałabym, żebyś zrobiła bardzo prosty eksperyment, który Ci pokaże, co się dzieje z Twoją twarzą i z Twoimi tkankami, kiedy bardzo często pochylasz głowę. W tym celu potrzebujesz wziąć lusterko. I zobacz, kiedy schylisz swoją twarz do lusterka, które jest równolegle skierowane do podłogi, przyjrzyj się sobie i zobacz, co się dzieje. Zobacz, co się dzieje z Twoimi tkankami, zobacz, co się dzieje szczególnie w okolicy podbródka. Przyjrzyj się sobie i odpowiedz na pytanie, czy ten widok Ci się podoba? A teraz skieruj lusterko na wprost swojej twarzy i przyjrzyj się sobie. Zobacz, jak wyglądasz, czy nie wyglądasz już tak naprawdę o wiele lepiej i młodziej. A teraz skieruj lusterko nad swoją twarz i popatrz na ten widok. A teraz odpowiedz na pytanie, która wersja najbardziej Ci się podoba? Pewnie ta sama, która i mnie, czyli wtedy, kiedy mamy lusterko skierowane nad twarzą. Czyli zobacz, jak bardzo zmiana tak naprawdę położenia będzie wpływała na nasz wygląd. Wystarczy, że będziesz się prostować i już będziesz sobie odejmować ładnych parę lat. Natomiast jeżeli będziesz ćwiczyć, będziesz ten efekt potęgować i będziesz wzmacniać mięśnie i będziesz w pewnym sensie odwracać czas. Czyli Twoja twarz zacznie przybierać bardziej wygląd ten, który widziałaś, trzymając lusterko nad swoją głową. Natomiast jeżeli nie będziesz ćwiczyć, a będziesz bardzo dużo czasu pracować, czy też po prostu spędzać w jakiś tam sposób czas z pochyloną głową, szczególnie wtedy, kiedy zaglądamy do swoich telefonów, to będziesz bardzo przyspieszać procesy starzenia na swojej twarzy. Wybór pozostawiam Tobie. Pozdrawiam serdecznie. Pa!